Siemanko, jak zawsze Ven. Słuchajcie, dzisiaj miało być o wróżbach. No to kurwa będzie o wróżbach. Najpierw zaczniemy od tego, że ja rzadko oglądam telewizję. A dziś, a że wstaję zawsze o trzeciej rano, no to dzisiaj sobie puściłem, tam skakałem po kanałach, bo mi się nudziło. No i kurwa, słuchajcie, dalej wróżą przez telewizor. Siedzi baba przy biurku, na kurwie ona ma tego tamtych, kurwa, aniołków, świeczków, karteczków, kurwa, i innych piździeczków z jakimiś aniołkami, srami. Ale to jest chuj, żeby to jeszcze były tylko te karty tego całego tarota, srota, piździota. To nie. Ona ma obok siebie kratę jajek i szklaneczkę. I teraz tak, zadzwonisz do niej i ona się tam ciebie zapyta, jak masz na imię, no mówi, że jestem Eustachy, kurwa, tam naprawiam dachy i srota tota, kurwa, masz tyle i tyle lat. I ona ci rozdupcy to jajko i ci powie, panie jebut, masz raka, kurwa. Panie, no kochany, no masz raka, jak nic, kurwa. Bo ja to osobiście to dzisiaj oglądałem na dane. No i taki chłop teraz co, ja pierdolę, mam raka, bo jajko mi tak powiedziało. Znaczy wróżka, no ale z jajkiem, kurwa. Można by powiedzieć wróżka z jajami, kurwa. No ma nie baba z jajami. No i teraz, to jest głupszy. Ta baba co to robi? Czy ten chłop co tam zadzwonił i w to wierzy, kurwa. Nie dość, że płaci, kurwa, piętnaście złotych za minutę połączenia, ci głupi frajer się dał naciągnąć, to jeszcze się dowiedział, że ma raka. No i chuj. Na chuj do doktora iść. Nie, po co? Zadzwonię do wróżki, rozdupi jajko, kurwa. Jajecznicę mi jeszcze zrobi może, kurwa. Ale raka mam i kurwa, ja pierdolę, tragedia. I rodzinie opowie, kurwa, słuchajcie, rodzina mam raka. Rodzina się przemiała, skąd wiesz, skąd wiesz, skąd wiesz? Albo pani w telewizorze rozbiła jajko, kurwa. I tak jajko powiedziało. No kurwa, ja wam powiem, to chyba teraz albo są takie mądre kury i takie mądre jajka znoszą, albo ja już kurwa nie wiem, kto tu jest głupszy. No to jest rozpierdol, nie? Nie no, może kury są, nie no, kury może są mądrzejsze od tej baby na pewno w telewizorze, to, to, to się zgadza. Druga sytuacja. Dzwoni babka i ta się jej pyta, ile pani ma lat, no to już po, po, po wieku to już wiedziała, że starsza pani. Rozłożyła jakieś tam te, te swoje, kurwa, narysowane tam na tych, kurwa, tak, tych, tych tarotach popierdolonych. No i kurwa, chuj. Musi się pani zająć stawami, pani zająć stawami. Zadbać o stawy, bo panią na pewno bolą. No kurwa, ciężko, żeby osiemdziesięcioletniej baby nie bolały stawy. No kurwa, głupi by się domyślił nawet. No przecież kurwa, no na logikę, nie?
A się, albo się kogoś pyta, czy pan ciężko pracuje. No pracuje ciężko. No to na pewno, kurwa, to już rozkłada karty. Oj, na pewno pana plecy bolą, tu ma, musi jakieś, na jakieś masaże się udać, coś. No kurwa, ciężko. No kurwa, każdego chyba kiedyś bolały plecy, ręce, kurwa, w pracy. No to jest normalne. Na chuj tam zadzwonić. To idę do apteki, biorę maść, kurwa, i tyle, i dziękuję. No, no proste, kurwa, no. A nie będę dzwonił do wróżki, kurwa, to, to za te połączenie, za to wszystko, to kurwa, to ja sobie bym kupił, kurwa, całą kratę tych maści, kurwa. Do chuja, ludzie. Znaczy, ja mam nadzieję, że do tych, co mówię, to nie dzwonią na takie pierdoły popierdolone, bo to jest, to jest coś takiego, moim zdaniem, jak te całe, kurwa, Radio Maryja. Ja myślałem, że to jest najbardziej popierdolona rzecz, ale te wróżki to jest jeszcze bardziej porąbane. Bo do Radia Maryja to dzwonią te stare dowodki. I północy się modlą przez telefon. Chuj, że zapłacą za to pół renty czy emerytury, ale non stop odpierdalają modlitwę, kurwa, do słuchawki. Chuj, aż jej ucho zgnije, ale musi, kurwa. Bo jej, kurwa, Bóg wybaczy, kurwa, grzechy czy tam inne pierdoły, kurwa, co ona tam ma na sumieniu. Teraz będzie dzwonić do radia i się modlić. To, to już jest w ogóle, to, to, to też jest hit, kurwa, nie? Ja pierdolę. A teraz następny kwiatuszek. Jest laska, o której mówił pan Stanowski nawet w swoim e, kanale sportowym. Jest laska, nazwiska nie wymienię, bo nie daj Boże, czy ja mam małe zasięgi, ale on duże, to więc jego stać. Żeby mi tak procesu nie wytoczyła. Ale tak głupia kurwa wynajmuje, powiedzmy, salę. I ty, i robi spotkanie. I ty płacisz tysiąc złotych za wejściówkę. Tysiąc złotych. Sprawdziłem to. Bo ja myślałem, że to fake, ale sprawdziłem to. I potem ona ci pierdoli takie farmazony, że musisz wyczyścić sobie umysł. Ty musisz, kurwa, wyczyścić umysł. Nie wiem, czy kurwa chuj wie czym. Bo ty musisz zapomnieć o przeszłości. Ty musisz, kurwa, nie ma przeszłości i przyszłości. W ogóle nic nie ma. Ty nie masz mieć planów. Ty masz być zerem, kompletnym, kurwa, takim małym glonojadkiem, kurwa, który o niczym nie myśli. Nie było to... Ty nie przeżyłeś, nie masz wspomnień już teraz od dzisiaj. Ty musisz być wyczyszczony, kurwa, i nie masz planów, nie możesz myśleć o tym, że o kurwa, jutro muszę iść do roboty. Nie, po chuj. No bo co to to, kurwa? Masz wyczyszczony umysł, pierdolisz, leżysz. Dziękuję, do widzenia i chuj, no. I ona, i teraz tak, pięćdziesiąt, to, to, właśnie, teraz zależy, czy ona jest głupia, bo moim zdaniem ona jest bardzo inteligentna. Tylko ci ludzie, co płacą za to tysiąc złotych, żeby jej kurwa posłuchać, to, to myślę, że oni są na inteligencji naprawdę, kurwa, jakiegoś glonojada. I oni się jeszcze z tego cieszą i płacą potem tysiaka, kurwa. No kurwa. No ale czekaj, to teraz powiedzmy tak. Jest laska, która ci mówi, że nie było przeszłości. I to ja się zastanawiam, prosty głupi przykład. Ma rocznicę ślubu, a męża opierdala, że zapomniał. A może jej powie, a to ty jesteś moją żoną? Przecież ja nie pamiętam przeszłości, kurwa. No i co, kurwa, no. No czyli nic nie było, nie ma wspomnień, chuj.
To jest kurwa, no, to, to, jak można ludziom takie rzeczy, takie pranie mózgu robić? Popierdolone. To ja teraz też, o chuj, zaraz tu kurwa ten. Najlepiej no, to podam numer konta, kurwa, i ten, za swoje głupie pierdolenie to chcę, kurwa, po... A niech będzie po, kurwa, pięćset od każdego. Co to oglądał? I chuj, no i co? A potem o tym zapomnijcie, bo, bo czy, czy tego nie było. Tego nie było i chuj, wyjebane na to macie, nie? No, no to chuj, pięćset złotych zapłaciłem, kurwa, za głupie pierdolenie piętnastominutowe, czy tam na razie siedmiu, a, ale chuj, pierdolcie to. pięćset złotych też nie było. Było i nie ma. Nie pamiętacie o nich. Przecież to jest tak posrane. To jest tak samo jak kurwa z tą żywnością, te, te wróżki, co tam jak ja słuchałem, jak one pierdolą, że pan się źle odżywia. Ty, rozdupi karty i ona już wie, że on źle żre, kurwa. No i chuj. Przez telewizora widzi, że on źle źle. I mu żona mówi, że jest za tłusto. I bierze go pod chuj. To jest czysta kurna psychologia. A on, i, i się go pyta, a pan je tłusto? A ja powiem, no nie za tłusto. To mu powie, kurwa, no to trzeba zmienić dietę, żeby troszeczkę mięska się najeść. A jak mu, a jak jej powie, no tak, trochę tłusto jem, o, no to trzeba zmniejszyć. No kurwa, to jest taka rozmowa, ja pierdolę, no, no. Przecież to są kretyni, kurwa, którzy tam dzwonią, a jeszcze większymi kretynami, albo już nie wiem, albo na odwrót. Jedni i drudzy, kurwa. To jak ja bym tam zadzwonił, kurwa, to bym tak, stracisz, no, minimum pięć dych na taki telefon, a dowiesz się tyle, co kurwa z mojego głupiego pierdolenia teraz, za darmochę. Proszę, kurwa, jestem wolontariatem, kurwa, ej nic, kurwa. Tylko telewizora, kurwa, musiałbym telewizję swoją założyć i pierdolić, i pierdolić. Za takie pieniądze, jak powiedzmy on no, tam bierze tysiaka od człowieka, niech tam będzie pięćdziesiąt osób, no pięćdziesiąt koła, a wykład trwa jakieś dwadzieścia minut, kurwa, żyć nie umierać, ja pierdolę. Ja mogę, za dziesięć koła to będę pierdolił, kurwa, nawet dwadzieścia cztery godziny na dobę. Normalnie live, cały czas, non stop. No chuj, chyba że laptop padnie, kurwa. Albo się warsztat spali, no <laughs> i tyle, kurwa. Nie, naprawdę, ludziska, kurwa, to to jest... Mi się tak chciało dzisiaj śmiać z tego wszystkiego, że mówię, no kurwa, a jeszcze tam w komentarzach widziałem, kiedy następny odcinek. No to macie następny odcinek, jak zawsze głupie moje pierdolenie. No i oczywiście jak zawsze was wszystkich pozdrawiam i życzę wam zdrówka i nie puszczajcie <laughs> telewizora, ale tych T V N-owskich programów o trzeciej rano, bo tam i tak jakieś policjantki, srantki i, i kurwa inne lombardy lecą non stop w kółko, kurwa, to też jest popierdolone. To już teraz w telewizorze to już nie idzie nic normalnego zobaczyć, żeby chociaż jeszcze jakiś film puścić. Ale nie, to nawet kurwa w święta leciało.
Lombard, kurwa, jak, kurwa, ja jestem tak wyczulony na ten dzwonek, przecież to non stop leci. Non stoper, kurwa. I na ding dong, ding dong, dzień dobry. Kurwa, ja chciałem zostawić to, to, to. Ja pierdolę, co to kogo gówno obchodzi, albo te policjantki, policjanci, kurwa. Ja pierdolę, jeżeli ktoś ma do czynienia z policją w ogóle, to chyba doskonale wie. Ja wiem, że to jest paradokument. Ale to jest para, para, paradokument. A ta laska, która tak wmawia ludziom e, o tych umysłach, że se trzeba wyczyścić, to ja mam do niej propozycję taką, kto wie, nóż widelec może za rok, może za dziesięć to zobaczy. To ja mam do niej taką propozycję, że jak chce coś dobrego robić dla ludzi, to niech weźmie pro bono, pójdzie do zakładu psychiatrycznego, gdzie ja się nie śmieję z ludzi chorych psychicznie, bo to jest choroba, niech pójdzie tam i tam im zrobi ten wykład. I wtedy taki jeden z drugim, tam połowa będzie już uleczonych. Bo jakby mi zrobiła taki wykład, to ja bym powiedział, ja pierdolę, ja jednak jestem normalny. To ona jest popierdolona. Już jestem uzdrowiony. Także, <laughs> także to tyle na dzisiaj. No jeszcze raz wszystkiego dobrego, dużo zdrówka, hajsu, seksu, kurna, gorzały, pieniądzów wszystkich i, i tak dalej. Trzymajcie się. Pyrsk.